Polsce lokalnego szamana, który też przekazuje duchy demoniczne poprzez takie dmuchnięcia.
Nie robiłem tego, ale chciałbym się wypowiedzieć w temacie tej osoby, czyli obserwatora końca, faryzeusza XXI wieku, ponieważ uważam, że wielu ludzi, którzy szukają realnego spotkania z Duchem Świętym, prędzej czy później napatoczą się na niego, a ja gdzieś tam nie mam oficjalnej mojej wypowiedzi w tym temacie. Więc po pierwsze, tutaj sobie przygotowałem cytaty. Pierwszy list do Koryntian 2:13 mówi tak. Głosimy to nie w uczonych słowach ludzkiej mądrości, lecz w słowach, których naucza Duch Święty, przykładając do duchowych rzeczy duchową miarę. Obserwator końca nie przykłada do duchowych rzeczy, którym jest tchnięcie ducha, duchowej miary. On przykłada cielesną miarę, czyli porównuje szamankę do mnie. No cóż za <laughs> tupet. W ogóle człowieku pokutuj, bo naprawdę jak oskarżasz Boże sługi, to nie jest za dobre. Ja Cię błogosławię, jednakże <laughs> wiem, co z takimi ludźmi się później dzieje. Będziesz się kiedyś tłumaczył przed Bogiem lub spokutujesz wcześniej. Więc teraz tak, żeby wytłumaczyć kogoś, co on robi w duchowej rzeczywistości z demonami, jak twierdzi oczywiście obserwatorek, to musi przyłożyć duchową miarę. On nie przykłada duchowej miary. On mówi, ten dmuchnął, ta dmucha. Szamanka używa ayahuaski, ja nie używam. Szamanka używa jakichś obrzędów, ja nie używam. Więc tutaj wiedzcie, że nie mam nic wspólnego z szamanizmem, o którym oczywiście mówi cielesny obserwator końca. Więc kim jest obserwator końca? On jest po prostu cielesnym chrześcijaninem, którego nie należy się słuchać. Nie bada duchowo rzeczy, nie ma żadnych darów Ducha Świętego, zapiera się mocy Ducha Świętego, bo w takiej mocy w ogóle nie chodzi. A takich ludzi właśnie Biblia ostrzega nas przed takimi ludźmi, żeby w ogóle się ich słuchać, więc czysta głupota. Ewangelia Jana 20:22. Po tych słowach Jezus tchnął na nich, dmuchnął i powiedział im weźcie Ducha Świętego. A zatem tchnienie bądź dmuchnięcie jest przekazaniem Ducha. I teraz oczywiście może to być, tak jak ta szamanka, przekazaniem demonów, a może to być przekazaniem Ducha Świętego, jak to zrobił Jezus. Czyż obserwatorku nazwałeś właśnie Jezusa zwodzicielem? Czyż obserwatorku właśnie teraz powiedziałeś, że też Jezus, dmuchając na ludzi, także dmuchał demony? Weź w ogóle puknij się w czółko. Teraz tak, co my tutaj mamy jeszcze? Więc kim jest obserwator końca? 2 Tymoteusza 3:1. A wiedz o tym, że w dniach ostatnich nastaną ciężkie, trudne chwile. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, wyniośli, będą okazywać pozór pobożności. To jest 5. werset, ale wyrzekną się jej mocy. Czyli generalnie Biblia przestrzega nas przed ludźmi, którzy wyrzekli się mocy Ewangelii. Obserwatorek końca nie chodzi w Duchu Świętym, nie ma nic. <laughs> Wiecie, to... <laughs> Tak. Więc taki człowiek nie ma mandatu Bożego, żeby wypowiadać się na temat duchowości, bo przykłada cielesną miarę. Mówiąc o mnie, że ja działam w duchach szamańskich, jest tak jakby powiedzieć, że szamanka używa telefonu, więc telefon jest od diabła. Szamanka używa śpiewu do tego, by szamańskie obrzędy robić, więc śpiew jest od diabła. Szamanka dmucha, więc dmuchanie jest od diabła. Stuknij się w głowę. <laughs> Więc co do rozumnych powiem tak, bo nie wiem, czy obserwator końca jest człowiekiem, który jest rozumny, raczej średnio, bo do niego raczej nie dociera. Trochę się tutaj człowieczek nam jakby jak kogut nastroił i teraz on będzie punktował wszystkich zwiedzionych. Sam jesteś zwiedziony. Co do was, kochani przyjaciele, polecam wam nie słuchać się ludzi, którzy nie... Jakby Biblia mówi nam jasno, że nie słuchajcie się ludzi, którzy nie mają, zaprzeczyli mocy Ducha Świętego. A zatem nie polecam wam słuchać obserwatora końca. Jest to faryzeusz XXI wieku, który zaparł się mocy Chrystusa, wszędzie widzi demony. Oczywiście w niektórych rzeczach mówi dobrze, w wielu po prostu się błądzi, bo cieleśnie przykłada cielesną miarę, czyli ten upadł, tamten dmuchnął, ten to zrobił, do duchowych rzeczy. On nie rozeznaje duchów w ogóle, nie ma daru duchowego rozeznawania duchów, więc nie może rozeznać duchowych rzeczy. A zatem próbuje cieleśnie co zrobić i niestety diabeł więzi tą osobę. Diabeł używa takiego człowieka do tego, by po prostu niestety być przeciwko własnym braciom. Więc pokutuj, obserwatorze końca, nawróć się, zobacz, jaki jest owoc Biblii. Ludzie po moich modlitwach nie tylko są uzdrawiani i uwalniani, w co ty w ogóle chyba nie wierzysz, bardziej wierzysz chyba w diabła niż w Boga, bo ciągle o diable gadasz. Zajmij się, człowieczku, głoszeniem Ewangelii bardziej niż punktowaniem kogokolwiek, bo nie masz w ogóle <laughs> żadnego mandatu do tego. I powiem w ten sposób, że ludzie, którzy przychodzą do mnie, nakładam na nich ręce i idą za tą nauką, którą dostałem od Jezusa, są tak radykalni za Jezusem, że to jest niesamowite. I teraz sami osądźcie, bo Biblia mówi, że jakby drzewo rodzi owoc, tak? Więc owocem tych modlitw nie tylko jest uzdrowienie, uwolnienie, ale to jest radykalne życie dla Jezusa Chrystusa i poświęcenie. Powiedz mi, jak twoi uczniowie, obserwatorku, głoszą Ewangelię? Jak są radykalni? Guzik, a nie są. Ja ci polecam jedną rzecz. Zajmij się rodziną, o ile w ogóle taką masz. Nie wiem, czy masz żonę, czy nie, ale zajmij się, bo <laughs> błądzisz i po prostu sam sobie jakby chyba nie masz co robić w życiu. Więc polecam ci po prostu zająć się cielesnymi rzeczami, bo jesteś cielesny, lub spokutować i przyjść do Boga i przeprosić za to, że nie przyjmujesz Jego sługi. A Jezus bardzo wyraźnie powiedział. I tutaj ostrzeżenie. Kto was nie przyjmuje, mówiąc do apostołów, i mnie nie przyjmuje. A zatem, obserwatorku, nie przyjmujesz Jezusa. Pokutuj.